Witaj, nazywam się Hami. Mieszkam w Iranie, gdzie bycie naśladowcą Pana Jezusa jest bardzo niebezpieczne. Moi rodzice są chrześcijanami, ale wyznają swą wiarę w tajemnicy. Chodzimy do kościoła domowego, który prowadzi Milad. Kocham Milada. Każdego tygodnia opowiada nam tak dużo o Panu Jezusie, o tym, jak On umarł za wszystkich i pragnie, aby ludzie stali się przyjaciółmi Boga. Pewnego dnia, gdy jechaliśmy na spotkanie kościoła domowego, zobaczyliśmy, jak policja aresztuje Milada i wywozi w samochodzie. Kiedy wróciliśmy do domu, mamusia mi wyjaśniła.
Hami, Milad został aresztowany, a teraz jest w więzieniu.
Dlaczego?
Za to, że opowiada nam o Panu Jezusie, o tym, jak bardzo On nas kocha.
Więc Milada aresztowali z naszego powodu? Dlaczego?
Bo Milad kocha Pana Jezusa. Jezus ukochał nas tak bardzo, że umarł za nasze grzechy, by nas uratować. A Milad był tak pełen miłości do Pana Jezusa. Postanowił się z nami nią dzielić, mimo iż wiedział, że może za to pójść do więzienia.
Co stanie się z Miladem?
Nie wiem, ale z Panem Jezusem zawsze jest nadzieja. Wiem, że martwisz się o Milada, ale Pan Jezus mówi nam, aby Jemu ufać i się nie zamartwiać. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Czy możemy się pomodlić za Milada?
Historie takie jak ta są powszechne w krajach, w których zabrania się nawracania na chrześcijaństwo. Ale Chrystus obiecuje, że nigdy nie opuści swojego ludu. Dla niego nie ma znaczenia, gdzie mieszkają jego wyznawcy. Dzisiaj możesz wysłać wiadomość z zachętą do dzieci chrześcijańskich z Iranu. Dowiedz się więcej na w w w kropka open doors kropka p l ukośnik rysunek na pocieszkę.